Trwa pełnia przerobu owoców i warzyw w gospodarstwach domowych. A ja bym chciał dzisiaj podać najprostszy i najszybszy moim zdaniem sposób na przygotowanie pomidorów pasteryzowanych. Załóżmy, że chcecie Państwo przygotować sobie w domu, w warunkach domowych 50 słoiczków 0,9 litra, można skrótowo mówić litrowych, takowych pomidorów pasteryzowanych. I króciutko podam, jak to zrobić bez żadnych zbędnych ceregieli, które czytam nieraz w literaturze, jakieś sparzanie pomidorów, obieranie ze skórki. Nie, nic z tych rzeczy. Ta skórka Państwu, jak powiem w dalszej części, nic nie zaszkodzi. My ją blenderem rozpylimy na proszek. Będzie miał tylko sok więcej błonnika. Ale o tym nieco później. A więc chcemy zrobić 50 słoiczków pomidorów pasteryzowanych na zimę, żeby mieć w każdej chwili na sok pomidorowy, na zupę pomidorową, na leczo. O, proszę bardzo. Więc zakupujemy 50 kg pomidorów. Mogą być małe, duże, miększe, twardsze, dojrzałe. Nie jakieś, nie daj Boże, z oznakami nieświeżości. Pomidory dajemy w kuchni do zlewu, napuszczamy wodę, lekko może być ciepława. Trzeba te pomidorki wymieszać, wymieszać, żeby się troszkę obmyły. Wyciągamy ich do jakimś druszlakiem i w jakimś pojemniczku stawiamy, żeby tam się lekko odciekły. I bierzemy nożyk, przekrawamy te pomidory. Mniejsze przekrawamy, mniejsze kroimy na połówkę i wycinamy tę końcóweczkę piętki. Taka zielona, jest taka zielonkawa. Jakbyście Państwo tego nie wiedzieli, nic się również nie stanie, proszę się nie bać. Ale może ludzie są perfekcjonistami, niektórzy, żeby tam nie było śladu, proszę uprzejmie. Przy przerobie na skalę przemysłową nikt oczywiście tego nie robi, a koncentrat jak kupujemy w sklepie jest pyszny. Pomidory umyte, położone, przekrawamy na mniejsze na pół, odcinamy tę piąteczkę i wcześniej przygotujemy sobie oczywiście 50 słoików litrowych, w zasadzie to jest 0,9 litra typowe, które huty produkują. Wymyte, jeżeli są proste, jeżeli są czyste, nieużywane, tylko kupione gdzieś prosto z huty. Trzeba je tylko wypłukać. Nic, żadnych, proszę, cudów nie robić. Ja Państwu za jakość gwarantuję. Słoiczki, 50 słoików czeka, pomidory umyte i pokrojone, pomidory właśnie umyte, kroimy i na bieżąco kładziemy do słoików. Jeżeli są większe, kładziemy ćwiartki, jeżeli są mniejsze, to kładziemy połówki. I łyżką taką, jaką sobie zupę jemy, po ułożeniu w słoiku już trochę tych pomidorów dociskamy w miarę, nie musimy się bać, one się trochę pogniotą. Uciskamy tak, żeby wyrzucić powietrze. Trzeba z boku słoika popatrzeć, jak już będzie 3/4 czy więcej, czy tam gdzieś jeszcze nie ma powietrza, bo powietrze to jest niedobra sprawa, bo tam jest tlen i on później będzie nam powodował psucie się tych przetworów, jeżeli źle zrobimy. I w miarę dokładania tych pomidorów łyżeczką uciskamy, uciskamy i nakładamy prawie pełno do słoika. Żadnych, nie chcę tu powtarzać bzdur, które, tak, bzdur to nazwę, które się jeszcze pojawiają w czasopismach takich przeznaczonych dla gospodyń domowych, że tam zostaw 3 cm od góry przestrzeń i tak dalej, i tak dalej. Może to było faktycznie, może koniecznie kiedy dominowały weki. Dzisiaj słoików typu wek praktycznie już nie ma, a jeżeli są, to szkoda się, no szkoda się męczyć, ale jeżeli ktoś ma na to czas, gospodyni domowa ma czas, można zrobić w wekach. Ja tu mówię o słoikach typu twist. Pomidory kroimy, kładziemy do słoika, uciskamy łyżeczką, łyżką, żeby nie było powietrza. Proszę nakłaść prawie pełno do słoika, pół centymetra może zostać od wierzchu wolnej przestrzeni. Ważne, żeby tam tego powietrza, tam zawsze jakaś drobna, jakieś skupisko może będzie. To z tego nie robi problemu. I nałożone, zakręcone. Żadnych przypraw nie dajemy. Soli również nie. I czyli błyskawicznie mamy ten jeden słoik zrobiony. Na 50 słoików, no to proszę Państwa, to zajdzie półtorej godziny, to jak ktoś będzie niezbyt szybki. Natomiast ja jak robię to za 50 słoików, to jest w zasadzie za 60 minut, bo kroję, kładę, ukrywam, uciskam na bok, na bok, na bok. Wieczka znowu, jak są czyste, sklepowe, trzeba ich umyć. Żadnego wyparzania, żadnego ten. Pasteryzacja odpowiednio zrobiona zabezpieczy nam trwałość tego przetworu, a zanieczyszczeń tam żadnych nie zostanie. Jak wieczka, Państwo chcą użyć wieczka używane. Jeżeli to wieczko nie jest stuknięte, czyli nie ma zagięcia, no można go użyć, ale wieczko kosztuje w sklepie no dwa razy drożej niż więcej niż dwa razy drożej niż z huty wychodzi. No tak ten handel wygląda. Kosztuje 30 groszy, no warto raczej kupić nowe wieczka. Czyli mamy 50 słoików Już zrobionych na 50 słoików, nie wiem, czy mówiłem, trzeba około 45, a niech będzie na okrągło 50 kilo, to będzie ponad 50 słoików. Pomidory umyte, pokrojone, nałożone, odpowietrzone, czyli łyżeczką powietrze usunięte, wieczka umyte, zakręcone. Zrobione w prosty sposób. Teraz trzeba zrobić pasteryzację. Bardzo ważną czynność technologiczną, wymyśloną przez Ludwika Pasteura, stąd pasteryzacja. Sposób konserwowania żywności, bo od przeprowadzenia prawidłowej pasteryzacji zależy trwałość tego wyrobu. Jak go Państwo zrobicie, to jak ja tutaj powiem, gwarantuję, ktoś jak chce, niech trzyma 2 albo 3 lata, ale nie ma sensu, bo raczej trzeba przetwory co roku odnawiać, bo przez dłuższe przechowywanie nie ulega wątpliwości, że traci wyrób na jakości. Ale mi się zrymowało, choć mi się nie chciało. I mamy słoiczki nałożone, wieczka zakręcamy. Przystępujemy do pasteryzacji. Teraz to, żebyście Państwo dobrze zrobili. Trzeba pasteryzację można robić w dużych pojemnikach takich jak, no nie wiem, czy Państwo takie, jakie największe Państwo macie w domu. I nie przejmujcie się tym, broń Boże, a tak piszą w pewnych czasopismach, ułożyć warstwę w garnku, na spód dać ściereczkę albo gazety, tam ułożyć słoiki i żeby woda była poniżej 3 cm od słoików i jedna warstwa. Bzdury nad bzdurami. To było jak były weki. Teraz są najwyższej jakości. Huta Jarosław i inne huty w Polsce robią słoiki idealne, równiutkie. Ja pracuję 65 lat w przetwórstwie owocowo-warzywnym. No to coś może na ten temat mogę chyba wiedzieć. Więc proszę Państwa, z tą pasteryzacją trzeba właśnie ją dobrze zrobić. A jak to zrobić? Można właśnie przez to, że słoiki są wysokiej jakości, są szczelnie zamknięte. Szczelnie, szczelnie, ale one powietrze potrafią wypuszczać podczas pasteryzacji. Na tym polega ich właśnie w pewnym sensie fenomen, że powietrze wypuszczą, a nie wpuszczą do słoika tej cieczy, czyli wody, które są pasteryzowane. I możecie Państwo w garnku ułożyć dwie czy trzy warstwy tych słoików. Żadne bzdury, jak jeszcze w tym roku będę czytał znowu w czasopiśmie, kupię, nie będę wymieniał, żeby mnie ktoś nie, jakie to czasopisma piszą, że słoik w garnku ułożyć, na spód szmatkę, Łożyć słoiki 3 cm poniżej wody i tak dalej, i tak dalej. I no nie, nie, to taki wzór to nie ma co słuchać. Proszę Państwa, jest druga sprawa. Czy Państwo będziecie używać termometru, czy też będziecie Państwo, tak jak to większość zdecydowana gospodyń domowych robi, będziecie robić bez termometru, tylko w zagotowanej wodzie. Bo wiem, że tak wszyscy w domu robią, a robią to te gospodynie domowe wspaniale, bo często z ciekawości gdzieś jak jestem, to chcę takich przetworów domowych spróbować i gospodynie domowe są fenomenalne. Wiedzą, jak w wodzie, jak zaczyna lekko wrzeć, tak się w slangu przetwórczym zaczyna pyrkać ta woda, to jest około 100 stopni i wtedy przyjmujemy, że temperatura pasteryzacji jest 100 stopni. Ale jeżeli 100 stopni, to musimy zastosować odpowiednio krótszy czas. A więc tak, jeżeli ktoś ma termometr, wolałbym, żeby Państwo to robili z termometrem, bo wówczas wystarczy temperatura 90, niech będzie 95 stopni i 50 minut i wyrób jest spasteryzowany, jest już utrwalony. Wszystkie formy przetrwalnikowe i wegetatywne tego wyrobu są, tego przetworu w słoiku są zabite. Więc jak skończymy tą pasteryzację, jak już pasteryzacja będzie skończona, czyli przejdzie 50 minut w temperaturze 50, 95 stopni, wyjmujemy ten pojemnik i trzeba by go dać na przykład do łazienki, do wanny, gdzie będzie zimna woda, bo nie możemy słoiczków wyciągnąć gorących w rękawicy i dać do zimnej wody, bo wszystko pęknie. Słoiki znoszą różnicę temperatur około 50 stopni. Ja mówię o tej sytuacji, kiedy Państwo chcecie te wyroby zrobić zastosowaniem chłodzenia po pasteryzacji. Prawdopodobnie zrobicie to znowu w ten sposób, że nie będziecie chłodzić. Jeszcze uprościcie. Tak jak panie to w domu robią, ale proszę jednej rzeczy nie robić. Żadnego odwracania do góry, że tak powiem, dnem tego słoika. To nie ma żadnego sensu. Proszę rękawicą, żeby się nie sparzyć, wyciągnąć te słoiki, rozciągnąć gdzieś na stole jakiś, no nie wiem, stary kocyk czy coś i na tym te słoiki położyć i one sobie one się wystudzą, tylko że się będą studzić godzinę i temperatura będzie spadać 95, 80, 70, 60, 50, 45, a 45 to jest idealna temperatura, żeby jednak pewne formy drobnoustrojów, które mogą powodować psucie się tego przetworu, żeby się one uruchomiły, ponieważ mają idealną temperaturę 45 stopni. Jeżeli Państwo zrobicie chłodzenie, to szybciej będzie wtedy spadek temperatury od 95 czy 100 stopni do 30 czy iluś, ile ma woda. To jest bardzo istotne. Tak się robi na przetwory na skalę przemysłową. No ja powtarzam się może, ale przetwórstwem się zacząłem, powiem tak młodzieżowo, bawić w 58 roku, kiedy po podstawówce poszedłem do słynnej Zasadniczej Szkoły Przetwórstwa Owocowo-Warzywnego w Tymbarku, tym słynnym, który Państwo wszyscy znają. Jeżeli Państwo to tak zrobicie, jak ja powiedziałem, to ja gwarantuję, że to będzie trwało. Jeżeli komuś to nie wyjdzie, to proszę do mnie po pół roku czy po jakimś czasie dzwonić, ja no nie wiem, no wrócę wam koszty czy coś, ale to jest niemożliwe, żeby to nie wyszło. Będą zachowane te wszystkie parametry, wszystkie słoiczki będą spasteryzowane. Dla pewności Państwo zobaczycie, jak na drugi dzień trzeba stuknąć w słoik, o długopis wziąć, nie wiem, tak jakby to był słoik, to tutaj słoiczek stuknąć, on będzie tak fajnie odpowiadał. Jakby nie był wciągnięty, to będzie taki będzie głuchy, będzie tak dudniało, a jak będzie wciągnięty, to będzie pi, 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 taki inny odgłos. To znaczy, tam jest podciśnienie w słoiku, jest próżnia, nie ma powietrza lub są ślady. Drobnoustroje nie mają warunków do rozwoju, bo nie ma tlenu, są wprawdzie bakterie tlenowe i beztlenowe. I to się wszystko ma trzymać. No cóż tu by jeszcze powiedzieć. Jeżeli Państwo będziecie potrzebowali jakiejś dodatkowej informacji na ten temat, nie będę się złościł, jeżeli ktoś do mnie napisze na YouTubie, bo ten film puszczę na YouTube. I ja Państwu odpowiem. Nie tylko jeżeli dotyczy to pomidorów. Ja bym mogę powiedzieć, jak ogórki w sposób skrócony robić, jak, proszę Panią, kiełbasę domową w słoikach zrobić, ale wtedy stosujemy nie pasteryzację, tylko trzykrotną pasteryzację, tak zwaną tyndalizację od nazwiska znowu uczonego Tyndala. Jak to działa, to, no to mogę W skrócie mógłbym wyjaśnić, ale tu nie chodzi o wyjaśnienia, chodzi, żeby krótko podać jakiekolwiek przetwory owocowo-warzywne Państwo będziecie mieć wątpliwości, powidła. Wszystko można zrobić w sposób znacznie prostszy, skuteczny i taki, żeby jak najmniej traciły te przetwory na jakość. Cokolwiek Państwu przyjdzie do głowy, z przetworów owocowo-warzywnych, mięsnych również, no powinienem, bo wiem, bo mi przez 60 lat musiało, jak już siedzę w tym przetwórstwie, musi mi coś w tej mojej siwej głowie zostać mądrego, a chciałbym się ewentualnie z kimś tym pogodzić. No to tyle, jeżeli Państwa rozczarowałem swoim gadaniem, może jakoś taką nieskładnością, to przepraszam, a jeżeli Państwo to odbieracie w sposób jakiś pozytywny, to byłbym wdzięczny za jakieś zasubskrybowanie, komentarz, polubienie, paluszki w górę. I mówię, jeżeli ktoś będzie miał jakikolwiek ten, postaram się telefonicznie poinformować z detalami, jak, co zrobić i gwarantuję za jakość. Życzę Państwu powodzenia, no i gdzieś, nie wiem, do usłyszenia, do zobaczenia.